Cześć kochani, ja nazywam się Hanna, a to jest kanał Vegan Rebels. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć i pokazać, jak dbam o moją skórę. W szczególności dzisiaj skupię się na skórze twarzy. Skąd pomysł na taki filmik? Ponieważ bardzo dużo osób zarzuca mi dbanie o skórę w sposób niewegański. A ja chciałabym Wam dzisiaj pokazać, że naprawdę można dbać o skórę w sposób wegański. Jednocześnie chcę też, słuchajcie, obalić taki mit, ponieważ to, że ktoś przechodzi na weganizm, nie oznacza, że będzie w stu procentach naturalistyczny. W związku z tym zupełnie z celem mija się krytykowanie na przykład, że o, weganka i ma zrobione paznokcie tak jak ja, albo o, weganka i ma zrobione rzęsy. Jeżeli chodzi o rzęsy, to chcę Was uspokoić, nie są one z włosia naturalnego, są to rzęsy ze sztucznego jedwabiu. Także nie krzywdzą żadnego zwierzątka. Nie cofniemy się, słuchajcie, do czasów epoki kamienia łupanego. Nie będziemy nagle w stu procentach eko i nie wyzbędziemy się w stu procentach cywilizacji. Do wszystkich tych pań, bo to panie tak krytykują weganki, które są nadal, bym powiedziała, zadbane, tak jak kobiety nieweganki. Lubią się malować, lubią farbować włosy, lubią robić paznokcie. Chcę powiedzieć, że nie zrezygnujemy z osiągnięć cywilizacyjnych, takich jak na przykład podpaski, które również nie są ekologiczne, takich jak tampony, które również nie są ekologiczne, takich jak pampersy dla dzieci, które również nie są ekologiczne. Nie zrezygnujemy z jeżdżenia samochodem. Oczywiście jest pewna grupa wegan, ekowegan, którzy starają się żyć zupełnie naturalistycznie, w zgodzie ze środowiskiem i z naturą. Natomiast proszę, chcę dzisiaj obalić pewien mit. To, że jestem weganką, nie spowoduje tego, że ja przestanę farbować włosy. Akurat moje włosy farbuję obecnie <clears throat> kilkoma rodzajami henny z Dubaju i jest to możliwie najbardziej naturalny sposób farbowania włosów, jaki znam. Natomiast nie oszukujmy się, nie możemy wymagać od kobiet, żeby przestały farbować włosy, żeby przestały malować, czy robić sobie w jakikolwiek sposób paznokcie, czy używać kosmetyków. Istotne jest to, przede wszystkim, słuchajcie, żeby starać się używać rzeczy, które nie są testowane na zwierzętach.
Druga sprawa, chciałabym zaapelować, że istotne jest to, żeby starać się używać rzeczy, które na rynku już są, produkty, które, produktów, które na rynku już są od dłuższego czasu. One, słuchajcie, już zostały przetestowane. Istotą sprawy, moim zdaniem, jest to, żeby nie, jakby to powiedzieć, nie wymuszać na rynku i żeby też producenci zaprzestali, słuchajcie, produkowania coraz to nowych rzeczy, które w świetle prawa i różnych wymogów wymagają testowania na zwierzętach. W ogóle mamy już tak rozwinięty poziom wiedzy i poziom cywilizacyjny, że nie mamy potrzeby już testować kosmetyków na zwierzętach, bo wiemy, co człowiekowi szkodzi, co nie. Nie potrzebujemy też wynajdywać coraz to nowych produktów, które trzeba według y, prawa, czy też według firm testować na zwierzętach, ponieważ one nam nie są do niczego potrzebne. Już wszystko, słuchajcie, na tej ziemi mamy, co jest potrzebne. Przechodząc, słuchajcie, do meritum, dzisiaj chcę Wam pokazać, co robię codziennie rano i codziennie wieczorem, a jeżeli jest weekend, jeżeli mam na to czas, to czasami jeszcze w ciągu dnia, ale umówmy się, to się zdarza rzadko. Chciałabym Wam pokazać, jak dbam o moją twarz. Moi drodzy, przede wszystkim, moje drogie, bo może głównie oglądają mnie dziewuchy, przede wszystkim, słuchajcie, stosuję masaż twarzy. Można to nazwać jogą twarzy, niektórzy to nazywają masażem twarzy. Generalnie chodzi o to, żeby masować tą naszą buzię w miarę odpowiedni sposób, żeby po prostu aktywować tutaj działanie mięśni twarzy, które wiadomo, że z wiekiem, podobnie jak wszystkie mięśnie, no, zaczynają tracić, że tak powiem, swoją sprężystość, co przekłada się na te różne zmarszczki na twarzy, które nam się robią. I chcę Wam powiedzieć, żebyście nie zrażały się, <clears throat> robiąc te masaże, czy też stosując jogę twarzy, ponieważ no, nie ma tutaj spektakularnych efektów od razu. Na te efekty, słuchajcie, trzeba trochę poczekać. Myślę, że takie pierwsze efekty, jeszcze to jest zależne wszystko od tego, w jakiej kondycji macie swoją skórę, natomiast myślę, że takie pierwsze efekty, jeżeli chodzi właśnie o poprawienie Waszej mimiki, o to, żeby Wasze mięśnie zaczęły naciągać tą skórę i żebyście wyglądały coraz młodziej, pojawiają się po paru tygodniach. Najłatwiej, słuchajcie, jest pracować tutaj z powiekami, z oczami. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, bo w sumie skóra na powiekach jest bardzo cienka, podobnie jak na szyi. Jeżeli chodzi o szyję, powiem Wam, no bardzo ciężko jest właśnie z tymi ćwiczeniami szyi, bo szyja się skubana nie chce tak szybko poddawać <laughs> tym wszystkim masażom i ćwiczeniom. U mnie zauważyłam, że najlepiej na szyję działają, słuchajcie, ćwiczenia, które powodują takie fajne naciąganie tych mięśni szyi i, i, i w ten sposób widzę już, że zaczynają mi się niwelować po prostu zmarszczki, skóra jest coraz fajniejsza. Słuchajcie, mój codzienny sposób na pielęgnację, do którego Was naprawdę gorąco zachęcam, bo mam efekty i powiem Wam szczerze, że jak em, zaczynałam, o, już dawno temu, ale jak zaczynałam, nie spodziewałam się, słuchajcie, że te efekty mogą być e, mm, tak spektakularne. E, te efekty, słuchajcie, w ogóle powodują, że cała buzia nam się tutaj podnosi, że zaczynają nam się kształtować takie te fajne mm, kości policzkowe, te policzki takie, bo nam tu wszystko idzie do góry. E, więc naprawdę Was zachęcam i nie zrażajcie się. Natomiast e, korzystając z okazji, chcę Wam jeszcze powiedzieć <clears throat> jedną rzecz, że odżywianie komórkowe, o którym mówię tutaj na kanale, możecie sobie włączyć playlistę odżywianie komórkowe, tam, tam są filmiki, w których mówię właśnie o tym, jak ja się odżywiam komórkowo. Daje, słuchajcie, spektakularne efekty, ale to jest w ogóle, tego nie da się opisać. Tak jak kiedyś miałam problem z nawilżeniem skóry, w tej chwili moja skóra na całym ciele jest po prostu bez balsamów, bez czegokolwiek, mega nawilżona. Jest, e, słuchajcie, no skóra e, wróciła mi do kondycji sprzed, e, bym powiedziała, no dziesięciu albo lepiej lat. Naprawdę, słuchajcie, e, odżywianie komórkowe powoduje, że odżywiacie Waszą skórę i Wasz organizm, ale teraz mówmy o skórze, bo jesteśmy, że tak powiem, w sferze beauty. Odżywiamy naszą skórę wodą strukturalną, ponieważ woda, która jest zawarta w warzywach, w owocach, a co za tym idzie w sokach, które ja tutaj na kanale i w odżywianiu komórkowym tak rekomenduję, po prostu jest wodą strukturalną i odżywia Wasz organizm, Waszą skórę milion razy lepiej niż taka zwykła woda butelkowana, ponieważ jest to woda strukturalna, którą nasz organizm, e, słuchajcie, przyswaja dużo lepiej. Więc przechodząc na odżywianie komórkowe, automatycznie, słuchajcie, dbacie również e, o taki proces anti-aging w Waszym organizmie. Odżywianie komórkowe, słuchajcie, e, przekłada się również <clears throat> na kondycję Waszych włosów, ponieważ eliminujecie wtedy nadmiar białka, który jest bardzo szkodliwy dla włosów.
W wyniku spożywania nadmiaru białka ludzie zaczynają łysieć, włosy wypadają. Nadmiar spożywanego białka doprowadza również do łysienia plackowatego, z którym tak ogromny problem ma wiele kobiet. Również jeżeli chodzi, słuchajcie, o mm, na przykład wypadanie włosów, które bardzo często, mm, jak widzę, różni specjaliści zrzucają na karb tego, że się starzejemy, czy u kobiet i u mężczyzn na karb tego, że wchodzą w okres y, przekwitania, y, jest spowodowane tym, że akurat to się może zbiega z tym czasem, kiedy już ludzie zaczynają się starzeć. Natomiast słuchajcie, jest to po prostu wynik tego, że spożywamy za dużo białka. Białko jest bardzo szkodliwe dla naszych struktur włosowych. Więc jeżeli chcecie w sposób naturalny zapobiegać procesom starzenia się, jeżeli chcecie stosować dietę anti-aging, to ja Wam gorąco polecam odżywianie komórkowe, czyli tak zwane raw vegan, czyli po prostu witarianizm, czyli po prostu żywe, surowe jedzenie. Chociażby w tych osiemdziesięciu do siedemdziesięciu procentach, tak jak stosuję to ja. Uwierzcie mi, efekty są spektakularne. Mało tego, kiedy zaczniecie stosować odżywianie komórkowe, już nigdy nie napijecie się tak dobrze wodą, jak napijecie się owocem. To jest po prostu coś niesamowitego. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, przechodzimy do meritum sprawy. Ja, słuchajcie, do tych masaży, które robię i do tej jogi twarzy stosuję, słuchajcie, hydrolat różnego rodzaju, może inaczej, różnego rodzaju hydrolaty. Moim ulubionym jest w ogóle, słuchajcie, ekstrakt z bluszczu. Ja go kupuję, słuchajcie, w takim sklepie. Zarekomenduję Wam ten sklep, bo dziewczyna jest naprawdę warta uwagi i robi dobrą robotę. Kupuję te hydrolaty i ekstrakty w sklepie Ziołowy Kuferek. I moim ulubionym jest ekstrakt z bluszczu, chociaż on jest tam polecany przez właścicielkę do zwalczania celulitu. Natomiast ja sobie już przeczytałam gdzie indziej, że ekstrakt z bluszczu również działa przeciwzmarszczkowo. I namiętnie tymże ekstraktem, słuchajcie, z bluszczu masuję sobie codziennie już od paru lat, słuchajcie, moją twarz i naprawdę widzę efekty spektakularne. Struktura skóry jest, słuchajcie, niesamowita. Mam bardzo grubą, bardzo jędrną skórę, owal twarzy się poprawił. No to co, słuchajcie, lecimy. Ja nie jestem specjalistką od tych masaży. Chcę Wam po prostu tylko pokazać, które ćwiczenia według mnie działają najlepiej. E, Tych ćwiczeń e, możecie znaleźć w internecie ogrom, e, ogrom różnych masaży.
Wiadomo, że nie chce mi się wykonywać wszelkich masaży, jakie po prostu istnieją i nie mam na to czasu, ale podstawowy masaż, który wykonuję, jest po prostu rewelacyjny. No więc nalewam sobie na ręce odrobinę tego ekstraktu z bluszczu. Wszystko, słuchajcie, masujemy do góry, no bo wiemy, że grawitacja działa po prostu na dół, więc nie ma sensu jeszcze tej naszej pyszczały po prostu yy, obniżać. No i jedziemy z tym masażem, słuchajcie. Nasilenie jest takie, natężenie, bym powiedziała, tego nacisku jest takie, żebyście to czuły, ale żeby to było średnie, ok? Te masaże mają przede wszystkim na celu to, żeby pobudzić, słuchajcie, wasze mięśnie, ale oprócz tego, żeby pobudzić również, słuchajcie, e, <clears throat> krążenie, ponieważ krążenie powoduje, że wasza skóra również się ujędrnia. No i robimy tutaj to takie słynne, o, ten słynny taki gest liftingujący, taki jakbyście chciały tutaj mm, zaczepić za wasze uszy po prostu tą skórę, żeby się trzymała. Ja się, słuchajcie, strasznie śmiałam z tego na początku, bo tak sobie myślałam, kurczę, no po co to tutaj takie, nie wiem jak to powiedzieć, zawieszenie stosować. Ale słuchajcie, to pomaga. Teraz, słuchajcie, takimi ruchami, również o średnim natężeniu, przesuwamy te palce, o, do góry, żeby tą skórę tak jak, no wiecie, tak jakbyście chciały przepchnąć tam całą limfę i to wszystko, co tutaj e, macie na tej twarzy, do góry. Tutaj walczymy, słuchajcie, z owalem, z podbródkiem, właśnie z owalem, żeby pięknie nam poszedł do góry. <laughs> Słuchajcie, parę minut takiego masażu, nie musicie go robić bardzo długo. Oczywiście im więcej powtórzeń, tym lepiej. Naleję sobie już tego ekstraktu. On jest, słuchajcie, dlaczego ja lubię najbardziej do tego masażu ten ekstrakt właśnie z bluszczu, ten hydrolat z bluszczu? Ponieważ, słuchajcie, on jest taki, on się nie wchłania tak od razu. On jest taki, bym powiedziała, tłustawy, taki mocno nawilżający. No jest bardzo fajny i dlatego dobrze się na nim masuje. No i jedziemy. Słuchajcie, o, do góry wszystko. Do góry. Tutaj po tych tak zwanych chomikach jedziemy do góry i po nosie. O, Boże, ja to robię zazwyczaj bez lustra. <laughs> I teraz patrzę. O, i twarz, i tą, i czoło. O, zobaczcie. Tutaj wszystko. Wiecie, ja też dodaję e, troszeczkę swoich takich rzeczy. O, bo na przykład takiego masażu to ja nie widziałam na żadnym filmiku z jogą ani z masażami twarzy, a uważam, że one bardzo fajnie właśnie tutaj nam to wszystko rozprostowują. E, moi drodzy, Moje drogie dziewczyny, chcę Wam jeszcze powiedzieć, że oprócz tych masaży, co by nie było tak lekko, łatwo i przyjemnie, to stosuję jeszcze trochę inne metody tego odmładzania twarzy. Wszystkim <laughs> osobom, które zarzucają mi, że stosuję botoks, chcę powiedzieć, że już od wielu, wielu lat na rynku beauty jest coś takiego jak zamiennik botoksu, który jest zamiennikiem roślinnym, moi drodzy. Są, jest również taki preparat jak D M A E, który również nie jest preparatem odzwierzęcym, który również powoduje, że mimika naszej twarzy zostaje rozprostowana i po prostu zmarszczki są w wyniku ostrzyknięcia, czyli w wyniku mezoterapii tym preparatem, wyrównane. Także bardzo gorąco Wam polecam, ponieważ są to produkty wegańskie. Naprawdę możecie sobie nawet w internecie wpisać botoks, roślinny zamiennik botoksu albo botoks roślinny i w dobrych gabinetach możecie pójść właśnie na mezoterapię takim preparatem, która spowoduje, że po iluś takich zabiegach wasza, skór, wasza e, skóra będzie miała zupełnie inną strukturę niż wcześniej. Oczywiście e, ostrzykiwanie takim preparatem no, trzeba powtarzać dużo częściej e, niż takim botoksem, zwłaszcza na początku, kiedy ta struktura waszej skóry nie jest jeszcze za dobra, ale potem efekty są coraz dłuższe i coraz bardziej spektakularne. E, Oprócz tego, słuchajcie, bardzo gorąco Wam polecam mezoterapię witaminą C, która również nie ma nic wspólnego tutaj z wykorzystywaniem e, zwierząt. Najlepsza witamina C, to też dobre gabinety ją mają, to jest witamina koreańska, którą możecie sobie właśnie buźkę ostrzykiwać w postaci właśnie mezoterapii igłowej, ale możecie również, słuchajcie, stosować to, co ja. Ja nagram o tym kolejny filmik, mianowicie stosować mezoterapię mikroigłową przy pomocy takiego rolera, którym jeździcie sobie po buzi, wklepując witaminę C. I to jest już, słuchajcie, zabieg, który możecie robić w domu. Słuchajcie, teraz moja ulubiona część, bo to jest właśnie najbardziej spektakularny moment, który bardzo fajnie nam faktycznie szybko daje efekty. Mianowicie działamy tutaj na powiekę, co by nam się pięknie tutaj naciągnęła, zliftingowała, odmłodziła. Zobaczcie, wykonujemy taki ruch tutaj wzdłuż brwi i tu do góry. Wzdłuż brwi i tu do góry. O, po powiece. O, ło, ale mam lifting zrobiony, aż czuję, że to oko mi poszło do góry. <laughs> Jest po prostu naprawdę efekt, efekty są super. Gorąco Wam polecam, słuchajcie. Już czasami nie wiem, czy masaż działa tak dobrze, czy ten ekstrakt z bluszczu. Czekajcie, naciągnę trochę mocniej, bo on jest trochę, powoduje, że ta skóra jest taka śliska, ten ekstrakt z bluszczu. O. No oczywiście ja nie liczyłam, bo tu do Was gadam, ale dobrze by było, żeby ilość powtórzeń na każde oko, o, o, uh, była taka sama. <laughs> Słuchajcie, nie przejmujcie się, dziewczyny, że y, wasza buzia troszeczkę się zaczerwieni. To nic, nie nic absolutnie nie przeszkadza. To jest bardzo dobrze, o to chodzi. Ja to sobie jeszcze właśnie tutaj y, pod noskiem, o, robię te tak zwane zmarszczki palacza, chociaż ja nie palę. Wszystko to pięknie sobie masujemy. No i nie zapomnijcie o ustach. Usta też są bardzo ważne. Słuchajcie, tu chcę Wam pokazać jedną rzecz, żeby te poliki, bo ja to już przetestowałam na sobie, mnóstwo tych ćwiczeń testowałam, żeby te poliki się robiły takie fajne, wiecie, jędrne <laughs> i żeby nam nie opadały, tylko szły do góry, to o, tu trzeba pod tym mięśniem tak pięknie, o, wszystko wymasować. Jest jeszcze dodatkowy plus, ponieważ wtedy po prostu całą tą limfę przepychamy tak jak potrzeba. Masujemy tu wszystko, całe te zatoki, więc wykonujemy sobie też te zatoki szczękowe, więc wykonujemy sobie też taki masaż, bym powiedziała, limfatyczny tej twarzy. O, zobaczcie, widzicie? Tutaj to wszystko, ta, te tak zwane chomiki nam się pięknie po prostu rozprostowują. Wszystko jest takie, wiecie, o, o, idzie nam do góry, widzicie? No, usteczka. Tutaj wszystko ładnie. Jeszcze możemy sobie, o, wszystko powklepywać. Proszę bardzo, elegancko. O, elegancko. No i co? Gotowe. Trzeba się zbierać do pracy. <laughs> Jeszcze troszeczkę szyjeczkę. Szyjkę to warto jest właśnie w dół masować, żeby tu nam się pięknie ta skórka rozprostowała, bo to jest wtedy też taki drenaż limfatyczny na szyję. Ale na szyję zrobimy inny filmik, bo już się trochę nagadałam. Minęło nam dwadzieścia minut, nie chcę Was zamęczać. Kochane, dbajcie o swoją skórę. Twarz, szyja to są takie same miejsca, które mają mięśnie, jak wszystkie inne mięśnie na naszym ciele. No i cóż, nikt nam tego za darmo nie da. Nikt nam tego nie da w prezencie. Musimy same nad tym pracować, żeby po prostu wyglądać dobrze. Także moje drogie, potem powiecie, wypracowane, nie dane.
Trzymajcie się ciepło, dawajcie lajka, e, subskrybujcie, bo dzięki temu mój kanał e, po prostu dzięki lajkom, dzięki subskrypcjom może dotrzeć do większej ilości osób. E, Mam nadzieję, że skorzystacie z porady, jeżeli chodzi o te masaże od zwykłej dziewczyny, a nie jakiejś specjalistki jogi, która Wam daje gwarancję, że robiąc te masaże przez dłuższy czas będziecie miały spektakularne efekty. Ściskam Was mocno. Pa, pa, do zobaczenia. I subskrypcja.